Szanowni Państwo, zachęcam do obejrzenia następnego odcinka naszego cyklu Zdrowie na krawędzi. Zdrowie na krawędzi to spotkania z konsultantami krajowymi, tym razem konsultant krajowy w dziedzinie psychiatrii, psychiatrii osób dorosłych, pan profesor Piotr Gałecki. Rozmawiamy o tym, co się dzieje w polskiej psychiatrii, jak ona docelowo powinna wyglądać, co to są centra zdrowia psychicznego, jak będzie wyglądać organizacja opieki psychiatrycznej w Polsce. Mówimy o najczęstszych chorobach depresji, lęku, uzależnieniach, o tym, z czym na co dzień specjalista psychiatrii najczęściej się mierzy. Mówimy o uzależnieniach, w tym o największym naszym wrogu pośród uzależnień, czyli o paleniu papierosów. Państwo wiecie, że liczba palaczy w Polsce rośnie, jest ich już trzydzieści procent. trzydzieści procent Polaków pali papierosy. Mówimy o tym, co z tym faktem zrobić, jakie są metody postępowania, zwłaszcza w kontekście harm reduction, redukcji szkód innych, proszę Państwa, wyrobów, które nie są tym starym, śmierdzącym, rakotwórczym papierosem. Bądźcie Państwo z nami, bardzo ciekawy wywiad.